O, siemanko! Wróciłem. Powiem wam, że odkąd nagrywam te moje gry, to nie mam kiedy grać, bo wiecznie pełna chata tutaj ludzi. Teraz mam chwilę spokoju, nie wiem jak długo to będzie, bo dzieci są u sąsiadki. I dobra, lecimy. Pamiętam, że jakiś statek tam yy, napadliśmy. Ile musimy znaleźć pingwina. Dokładnie jesteśmy? Tak, dokładnie. Powiem wam, trochę mnie to martwi, a trochę bawi, że ta fabuła jest tak mało skomplikowana. W sensie, że nie trzeba szukać ścieżki jakoś dłużej, tylko idziemy sobie do przodu i wszystko się dzieje. Korytarzówka taka. O. O. A, ślizg podczas biegu. R T. Fajnie, że są te podpowiedzi. Ile razy tam
Cobblepot finishes with his guest and finds out you filthy brats let the Batman spoil his boiler deck fight.
mam tak, że gram w jakąś gierkę, nie odpalam jej bardzo długo.
What do you think he's gonna do to you lot?
Później zaczynam grać i utknąłem, bo zapomniałem jakiegoś klawisza czy coś. O. Co? A, dobra. Mamy żel wybuchowy.
Yeah, I can't say I'll miss the old rust bucket. What do you think he'll call her? Final offer two? You can't call it that. Final offer's the final offer. As in final, as in you can't make another one. Good point. Well, maybe a new name's good luck. We could use it. Especially if the Batman gets done.
No, no, no. Dwóch przeciwników, ich nie widzę czemu. Czyli teraz tak robimy. Woda szyfrująca. Radę na taką odległość? Raczej nie. Dobra.
Dobra. Udało się. O, przepraszam was, mam telefon. Powinienem wszystko tutaj zatrzymać. No co tam? Nie, nagrywam z live'a. A, co, dojechałaś? Co ty gadasz? Ale ja. Czekaj, bo nie zatrzymałem transmisji. Kurde. Opa. O, masakra. No oczywiście żonka, nie? Najpierw mówi, żeby nie zawracać gitary, a później sama zawraca gitarę. To ma żona, ten się w cyrku nie śmieje, wam powiem. Teraz powinna wrócić też moja kamerka. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Chciałbym też jakieś pauzy się nauczyć w tym wszystkim. O, kamerka nie wraca. A, bo nie odpaliłem aplikacji. Widzicie? Kurde. Problemy techniczne. Zaraz wracamy, spokojnie. To nic złego się nie dzieje. Dobra, start. O, jeszcze tutaj trzeba tylko włączyć na kamerkę. I jesteśmy. Dobra, i wracamy do Batmana już. Już tu jesteśmy, już tu jesteśmy. Sorry za to wszystko, zamieszanie całe. To już jest.
Do zhakowania potrzebny jest kod bezpieczeństwa. Aha, w ten sposób. No, trzeba spróbować jakby, nie? Czekajcie, bo ta kamerka mnie tutaj tak dziwnie łapie. O, a się przewróci. O, jak zwykle. Och, przysięgam. O, lepiej chyba, co? No. Eee, dobra. Co? Tu się złapiemy? Dobrze. Pyk. Hmm. O kurczę, myślę, że na tą rurę mam wskoczyć? A nie, tutaj. Też nie. Na tą przyszedłem. A tam coś jest, dobra.
He is real.
Nie, to R T i trójkąt to jest to. W sensie Y.
All right, you lousy monkey. Full alert. I want updates, updates, updates. Anyone
Dziwna akcja.
seen the intruder? Is he still even on the ship? This is serious, lad.
Wiecie, odpalę sobie tylko YouTube'a tutaj na telefonie, żeby zobaczyć wasze komentarze, czy coś tam, jak ktoś tu by był. No nikogo nie ma, ale co tam, podołujmy się trochę. O, jesteśmy na żywo. Mamy sobie pierwszy komentarz na czacie. Ciach. I zapraszamy do oglądania, oczywiście. <laughs> Przyszłych transmisji. Jak ktoś to ogląda już takie nagrane.
Poor little words guys. An intruder.
On board, she says. Yeah, when was the last time we had an intruder on this ship? Yeah, who'd think to break into this here? <laughs> All part of Penguin's plan, I'm sure. Can Tracy stop him before he gets...
Oi! I got a message for the Batman from your mate, the Electrocutioner. Back on his feet he is, and he says you may have won this round, but the fight is far from over.
To już było kiedyś, trzeba było rzucić zdalnie sterowanym batarangiem.
It'll be bad for you, Batman. Watch your ass.
To my tu celujemy.
Baczynski's come to, and now he's on the lam. I should have tied him up and called.
O, przepraszam, znowu mam telefon. Oj, to się nie skończy chyba dzisiaj dobrze ten live'ik. To jest. A, to już chyba grałem.
Po kombinator. Tam
Kombinator czy domu wracacie?
Nie wracamy, jeszcze idziemy na... O, tak. Tylko doda chwilę tylko.